Cześć wszystkim. Oto taki mały update. Będę budował kolejną swoją łódkę. Taką, która mi się zawsze marzyła. I pytanie do Was, czy zgadniecie, co to za łódka? Nie wiem, czy będą te silniki, czy nie. To są oryginalne silniki z tej łódki, ale nie wiem, czy będę je zostawiał, czy nie. Tu są jakieś łożyska. Tu są osłony śrub napędowych. O, tak wyglądają śruby, ale popękane już. Ktoś je niestety tutaj pięknie załatwił. O. Jak się ktoś zastanawia, czemu łódka na przykład skręcała w jedną stronę. No bo tutaj miała większą łopatkę, a tutaj miała mniejszą łopatkę i nie miała czym kręcić, tylko mieszała wodę i nic więcej. Także tak to wygląda. Tu są takie pierdzielniki do otwierania klap. O, może Wam jeszcze klapę pokażę jedną. Może to Wam coś powie. Co to za łódka? Musiałem grubo odczyścić tą łódkę, ale i tak jeszcze jest tutaj pobrudzona. Ale to wszystko do wymycia pójdzie jeszcze. Widzę, że tu wszędzie jest wszystko brudne. Także tak to wygląda. W kolejnym filmie pokażę Wam może coś więcej z tej łódki. A na razie tyle. Zagadka dla Was. Zgadujcie, co to za łódka. Trzymajcie się, cześć.